A tutaj składamy ostatnią dławicę. Tutaj mamy taki też uszczelniacz i w środku taka plastikowo-teflonowa wkładka. Tej nowej podobno się nie dostanie już. Może gdzieś by dostał, ale tu w naszej hurtowni nie mają.
Nie ma i nie ma w magazynie.
Tu mamy też wargę,
Ale to jest nowe.
ale ona jest też fajnie nowa. I wiadomo, tutaj nie tu, gdzie przychodzi nam do nakrętki, tylko tu, gdzie mamy ciśnienie oleju, że w razie czego to nam zawsze rozpycha i dociska.
To tu głównie trzyma.
Aha. Mamy o takie.
To
Też z taką wargą.
To jest główny uszczelniacz.
I on tu w środek wchodzi. Robiłeś?
A czym to jest zaciskane?
To jest dociskane tym. Taką płytką z blachy. Tam jak olej w lasu też ma to rozpychać zawsze.
No to robi to. Po to to jest ta warga, że im większe ciśnienie, bo często jest na hydraulice tak, że przy niskim ciśnieniu leci, a przy wysokim przestaje lecieć.
A tam w środku już mamy też jeden. I tak samo wargą, jak dostaje ciśnienia i więcej, tym bardziej ją rozpycha. O-ring fajnie pasuje, ale jakoś się zawieruszyło, że nie mamy nowego zgarniacza tutaj. Wypadł z siatki w bagażniku, także on sobie poczeka tutaj do jutra.
Pozwolę ci jednego włożyć.
No, też coś. Tutaj dwa nam fajnie wchodzą. Też oczywiście nowe. Że jednego o, w tą stronę nam olej dociska i w drugą. I to jest chyba taki jeden z lepszych patentów tutaj. Bo tak jak w tym siłowniku od łyżki zależy, tylko w dławicy mamy uszczelnienie w sumie. No to trochę lipka.
A tu co było?
Tam nic nie było. Posmarować.
No tak nie wkłada.
No, będzie dobry o-ring.
Tak, chyba.
Jo.
Dlaczego to się ma trzymać?
Tu jest zygiel.
Trzeba tak włożyć?
Gwint też trochę.
Nie wiem.
W środku chyba nie pomalowałem. Nie? W środku mam trzy procent baterii tylko. I ostatni tutaj siłowniczek też zrobiony. Do niego musiałem budować tak na szybko taki kluczyk. Za ładny nie jest, ale swoje dokręcił. Fajnie jest tutaj. Siłowniczek też nam chodzi o... Także nic nie jest, wszystko jest raczej dobrze złożone. Jedynie tutaj zaślepić, bo wiadomo, jak chodzi, to te kapselki są dosyć szczelne i wtedy nam nie chciał się schować, sprężynował. Ale już jest dobrze. Także jeszcze kalamitkę założyć normalną. No, tu już włożyłem nowe te łożyska przegubowe do siłowników. W sumie do siłownika, bo tylko ten jeden miał, reszta miała fajne. I tutaj to były łożyska z hurtowni, wziąłem jakiś N A F. I tu o G E sześćdziesiąt E S K dwa. To mamy tu ten główny siłownik, który jest schowany. I ja tutaj wkręciłem taką kątową kalamitkę. Musiałem dać podkładkę miedzianą oczywiście, żeby w dobrą stronę patrzało. I tutaj kątowa ogółem by nie mogła być, ale troszeczkę tu wyszlifowałem, już się da. I myślę, że ja sobie tutaj rękę włożę z takim długim wężem od tałotownicy i będziemy to w stanie nasmarować tam co jakiś czas. Tutaj fajnie, że to jest w środku w tym ramieniu, więc tam syf się nie dostaje.